Ale to jest zenciak, jest to, słuchajcie, kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to w tym momencie zostawiacie łapkę w górę i musi tutaj być, uwaga, 600 łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się to uda. No i słuchajcie, napiszcie w komentarzu admin, to wam przypnę serduszko. I słuchajcie, nie zapomnijcie również zasubskrybować kanału, oczywiście z dzwonkiem, bo jeżeli to robicie, to jesteście naprawdę kozaccy. Wbijajcie na mój serwer zethc.pl i nie zapomnijcie wbić też na Discorda, na którym jestem bardzo aktywny i wam odpisuję, więc wbijajcie wszyscy i link w opisie, także no oglądajcie do końca, yo. Okej, mordeczki, dzisiaj, słuchajcie, spróbujemy być sprawdzani przez admina. Mam nadzieję, że mi się to uda. Taki jest plan, słuchajcie, na odcinek, więc słuchajcie, wszyscy musicie dlatego zostawić łapkę w górę. Dlatego się też odpalam, bo lubicie w sumie czitowanie, a możemy dzisiaj sobie potrolować jakiegoś admina, także słuchajcie, włączam tutaj nukera i słuchajcie, lecimy, lecimy. Czuję po prostu, że będę dzisiaj sprawdzany, nie wiem czemu, ale chciałem zrobić sobie odcinek ze sprawdzania. Jak mi jakiś admin sprawdza i sobie go potrolować i mam nadzieję, że mi się to w końcu uda, bo już to próbuję nagrać chyba trzeci raz i nikt mnie nie chce sprawdzić kompletnie, więc kurde, no nie wiem. Nie, może napiszę admin sprawdź mnie. No nie wiem, mam cheaty. Cokolwiek napiszę, no nie. Jestem sprawdzany. Elo. Udało się, Jezu, Jezu, udało się. Dobra, elo. Dobra, piszemy do niego. Daj TS, daj TS. Dobra, Boże, w końcu jestem sprawdzany. Tu jest chyba. Dobra, jest tutaj TeamSpeak, dobra, to nieważne. Dobra, wbijam, słuchajcie, do niego. Kurde, udało się w końcu. Nie wiecie nawet, ile ja to już, który raz już to nagrywam, słuchajcie. Zostawcie wszyscy łapkę w górę, bez kitu. Musicie wszyscy zostawić, ja, słuchajcie, idę na TS-a, czekajcie chwilę. Halo, o co chodzi?
No halo, no halo.
Czemu jestem sprawdzany?
Gracze ci zgłaszali.
Jak mnie gracze zgłaszali? Przecież ja kopałem na losowych koordynatach, kopałem sobie kilofem tego, dirta.
Podobno... No, podobno jesteś mega cheatuchem.
Jakim cheatuchem? Co ty gadasz, gościu? W ogóle ile ty masz lat?
Ja no wczoraj 10 skończyłem, ale to nieważne.
No, to... A, ja mam 8,5, ale u mnie nie słychać, bo wiesz. No bo połykałem szklanki, jak byłem mały.
Podobnie miałem, ja tylko kamyki jadłem, ale no nieważne.
<laughs> No to spoko.
Więc tak, no. Proszę podać NDSK.
Anideska? Ja nie mam Anideska.
Jak to nie masz? A Skype'a masz? No musisz mieć.
Skype'a?
Jest 2K19, kto nie ma Skype'a?
Ja, człowieku, Skype'a używałem w 1998.
A, kiedyś to było.
No. <laughs> Kiedyś to było, no. No.
No to naprawdę nie masz NDSK, nic nie masz.
No nie mam, stary, no kurde, jakbym miał, to bym ci podał przecież, no myślisz, że co? No nie da rady mnie sprawdzić, stary, mam wszędzie kontrolę rodzicielską i wszędzie jest jakieś hasło, nie? I próbowałem wszystkiego, wpisywałem imię mamy, taty, nawet psa imię, no.
Przecież
No nie da rady, no.
widać po tobie, że jesteś odpalony.
No jak? Co ty gadasz?
No widzę, masz jakąś dziwny miecz, taki dziwny.
Dobra, weź, gościu, mnie zostaw i mi daj czystego, bo było naprawdę.
Nie sprawię problemu, bo za dużo mam problemów.
Jakie problemy ty masz? Możesz się możesz powiedzieć.
No na przykład dzień w dzień mnie biją w szkole, jestem na dywaniku pedagog, a dyrektor bije mnie pasem.
No i coś ci powiem. Spójrz mi w oczy.
No.
To widać. No, sorry, sorry. Dobra, stary, możesz mi tego. Możesz mi dać już tego czystego. Bo...
No obraziłeś mnie, ja szukałem kolegów i wyszło jak zawsze.
Nie no, nie płacz, stary, no nie, no nie.
Wyszło jak zawsze i co ja na to poradzę?
No stary, ej, no stary, no weź przestań, no.
A przytulisz mnie?
No, mogę ci rzucić w łeb z obsydianu, elo.
No nie jest obsydian.
No, dobra, stary, dogadajmy się, po prostu daj mi czystego, bo pójdę po właściciela i dostaniesz degrada, to nie ma w ogóle sensu. I no, sam rozumiesz, nie?
Patrz, dostałem kilof.
Tak?
Hmm?
To mi go daj.
Ale on jest mój.
Daj mi go.
Nie.
Daj mi ten kill off.
Mm-mm.
Dobra. Admin.
Dam ci go, jak zapłacisz.
Ej, Konczel. Sprawa.
Nie, nie, proszę, nie idź do właściciela.
No, to lepiej mi oddaj ten kill off.
No masz.
Dobra, faworyzacja, dziękuję. Dziękuję. Oj, szóstkę dostałem.
Ty też mi wrzuciłeś spodnie. O, patrz, mam spodnie.
Ej, dobra, stary.
Dzięki za brak.
Zróbmy tak. Sprawa jest. TS.
I no,
Halo.
Halo, Konczel?
Ty, Pawicz.
nie słuchaj go. Co?
Czemu faworkę dajesz?
I ja nie daję żadnej faworki.
No widziałeś?
Nie.
No widziałeś, dał mi kill off, stary. Weź mu daj degradę lepiej.
On mi dał spodnie, chociaż mi ciepło jest.
Ej, ale no stary, bo ja tutaj już siedzę, gościu, chyba z 20 minut, siedzę z nim na kanale, on mi da, ja mówię, no stary, no ja już mam tego Anideska, nie?
Boże.
I podaję mu, on mówi, że ten.
No.
On mi mówi, że nie chce i mówi, że mam tu zostać, bo chce ze mną nagrać odcinek.
Ale
Weź mu coś powiedz, no bo stary, no bo mnie już to denerwuje, ja czasu nie mam.
on mnie zwyzywał.
Dobra.
On mnie wyzywał.
Możesz...
Dobra, siema, mordo.
Nie.
O, degrada, <laughs> dostał degrada?
Hajs oddaj lepiej.
No, wydałem pieniądze i nic z tego nie wyszło.
A co? A co? Ty mu on ci zapłacił za rangę?
No.
Kupiłem tam, dostałem z
200 zł, ale ci.
No, dobra, weź go wywal, bo już mnie irytuje ten ziomek.
komunii.
O, siema.
User in your channel was banned from the server.
Ej, dobra, Konczel, możemy zrobić tak, że dasz mi admina?
No.
Bo już mnie denerwuje ten...
Ile płacisz?
No nie wiem, stary, pomogę ci. Coś ci pomogę. Bo wiesz, że przecież wiesz, że ja nigdy bym nie cheatował na tym serwerze.
No.
Znasz mnie przecież.
No w sumie.
No patrz, no stary, ja bym nigdy nie cheatował, co ty? Nigdy w życiu. Wiesz, że taki nie jestem. Dobra, daj mi czystego po prostu, to mi wystarczy. Daj, dzięki, stary. Dobrze, dobrze, stary.
Weź jeszcze ten kilo oddaj.
A ten kilo mam ci oddać?
No.
No dobra, to masz, no. Tutaj masz.
A co za taki tunel podejrzany?
No bo ja kopałem jak tak, no, tak sobie kopałem. Nieważne. Dobra, ja stary spadam, bo i tak muszę, idę jeszcze nagrać odcinek, nie? Dobra. To stary siema, dzięki, dzięki, elo.
No, no. No, nara.
Disconnected.
Elo, słuchajcie, zostawcie w tym momencie łapkę w górę. Uuu, udało mi się w końcu strollować admina. Elo, elo, pozdrawiam wszystkich. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu, że jestem najlepszy. No, dobra, dzięki. <laughs> Sobie dzwonek obowiązkowy, elo.